Cześć! Witam Was po dość długiej przerwie. Bez żadnych wymówek i bez żadnych usprawiedliwień, ale z obietnicą powrotu do regularnego nagrywania odcinków. Wakacje to idealny czas, aby nadrobić serialowe zaległości. Dzisiaj mam dla Was propozycję tytułów, po które naprawdę warto sięgnąć, będąc na urlopie albo szukając czegoś, co Was odpręży po ciężkim dniu pracy. Lecimy!
Do not be fooled by our politeness. Our bows, our maze of rituals.
Osadzony w feudalnej Japonii przełomu szesnastego i siedemnastego wieku serial Szogun to adaptacja powieści Jamesa Clavella. Głównym bohaterem serialu jest angielski żeglarz John Blackthorne, w tej roli Cosmo Jarvis, który trafia do zamkniętego
We live and we die. We control nothing beyond it.
There's a saying out here.
świata samurajów i zostaje wplątany w brutalne konflikty o władzę.
Every man has three hearts. One in his mouth for the world to know.
Na drugim planie błyszczy Hiroyuki Sanada jako Lord Toranaga, genialny strateg i pretendent do tytułu szoguna.
Another in his chest, just for his friends. And a secret heart buried deep,
Serial zachwyca nie tylko rozmachem i kostiumami, ale przede wszystkim precyzją detali historycznych.
where no one can find it.
Za produkcję serialu odpowiadają Justin Marks oraz Rachel Kondo, a całość, chociaż przez niektórych porównywalna jest do Gry o Tron, to od swoich fanów zbiera dużo lepsze recenzje.
What kind of man wields power in a land like this? The one you never see. Will I die here? Likely.
Ekranizacja tej kultowej gry to jedno z największych serialowych zaskoczeń ostatnich lat.
I know that I've lived a relatively comfortable life.
Fallout to postapokaliptyczna historia rozgrywająca się dwieście lat po wojnie nuklearnej. Ludzie żyją w podziemnych schronach, a powierzchnia Ziemi zamieniła się w niebezpieczne pustkowie.
You need to go home.
Główną bohaterką serialu jest Lucy, młoda mieszkanka jednego z bunkrów, która po raz pierwszy wychodzi na powierzchnię i odkrywa brutalną prawdę o tym świecie.
Vault dwellers are an endangered species. I do not think you would be willing to do what it takes.
Towarzyszy jej między innymi Walton Goggins jako tajemniczy i zdeformowany ghoul.
If you insist on staying, then you will have to adapt.
Producentami serialu są Jonathan Nolan i Lisa Joy, twórcy między innymi serialu Westworld, więc mamy tutaj i czarny humor, i refleksję nad człowieczeństwem. Serial jest świetnie zrealizowany i naprawdę nie trzeba znać gry, aby wciągnąć się w jego fabułę.
Tomorrow, so they say, will be a lovely day. A bright new sun will suddenly break through.
Ja jestem Kuba i polecam dodać mnie do obserwowanych.
You're a very hard man to find. No address, phone, office.
Stylowy, czarno-biały thriller psychologiczny oparty na klasycznej powieści Patricia Highsmith Ripley to historia tytułowego oszusta i manipulatora, granego w tym serialu przez Andrew Scotta, znanego między innymi z serialu Sherlock, który wplątuje się w sieć kłamstw, przybierając cudzą tożsamość. Akcja rozgrywa się w latach sześćdziesiątych we Włoszech, a scenografia, kostiumy i zdjęcia tworzą prawdziwe wizualne arcydzieło. Co prawda, moim zdaniem, wolne tempo serialu i jego gęsta atmosfera mogą sprawiać wrażenie, że serial jest nieco rozwleczony fabularnie, ale naprawdę warto poświęcić mu swój czas.
Hasło bezpieczeństwa gorąco tu.
Mhm.
Jak to powiesz, to wchodzimy po ciebie.
Jedyna polska produkcja w tym zestawieniu. Serial Przesmyk opowiada historię Ewy Oginiec, w tej roli Lena Góra, doświadczonej agentki rosyjskiego kontrwywiadu, która po osobistej tragedii planowała odejść ze służb i rozpocząć normalne życie. Plany jednak komplikuje zaginięcie jej partnera Skinnera, granego przez Karola Pochecia, który zostaje zdemaskowany i znika bez śladu. Ewa podejmuje się śledztwa, które prowadzi ją przez świat międzynarodowych intryg, wojny hybrydowej i prowokacji politycznych na styku Rosji i NATO. Akcja serialu dzieje się wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jeszcze przed pełnoskalową inwazją, ale już w trakcie napiętej sytuacji politycznej. Przesmyk to jeden z największych tegorocznych hitów polskiej produkcji, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Serial ten zdobył uznane grono odbiorców zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych. W rolach głównych, poza Leną Górą, zobaczymy między innymi Karola Pochecia, Leszka Lichotę, Bartłomieja Topę oraz Jana Englerta.
What if I wanted to open a restaurant?
They're hard and they're brutal and they're specific, but I know how to do it.
Powrót jednego z najbardziej docenianych seriali dekady.
What we call this place?
The Bear opowiada historię Carmen Carmiego Berzatto, w tej roli Jeremy Allen White, młodego, utalentowanego szefa kuchni z gwiazdką Michelin, który wraca do rodzinnego Chicago, aby przejąć podupadającą knajpę po śmierci swojego brata. Trzeci sezon serialu zgłębia się nieco bardziej w życie i emocje bohaterów, eksplorując na granicy pasji oraz wypalenia zawodowego i perfekcjonizmu.
My time.
Za produkcję odpowiada Christopher Storer, a każdy odcinek to naprawdę emocjonalna bomba. Od krzyku i chaosu po cichą kontemplację.
Yeah, no, it's great.
Absolutnie warto nadrobić wszystkie trzy sezony serialu.
They're different sizes, Richie.
They're not, they're the same.
Can't see the difference in this? Look at it!
The vibe's weird.
Doors!
The Pitt to intensywny i emocjonalny serial medyczny, który wnosi powiew świeżości, a jednocześnie nawiązuje do tradycji znanej nam z Ostrego dyżuru. Akcja rozgrywa się w szpitalu miejskim w Pittsburghu, który codziennie walczy o przetrwanie. Nie tylko pacjentów, ale też całego systemu zdrowia. Główną rolę gra Noah Wyle, znany właśnie między innymi z Ostrego dyżuru, grający doświadczonego lekarza pełniącego funkcję dyrektora oddziału ratunkowego, który musi zmierzyć się nie tylko z codziennymi medycznymi dramatami, ale także z biurokracją, polityką i własnymi demonami. Za serial odpowiada John Wells, znany między innymi za produkcję serialu Shameless, więc możesz spodziewać się mocnych emocji, świetnie napisanych postaci oraz realistycznego podejścia do pracy w szpitalu. The Pitt to opowieść o ludziach, którzy codziennie balansują na granicy życia i śmierci, zawodowo oraz prywatnie. Serial porusza tematy społeczne, kryzys opieki zdrowotnej, wypalenie zawodowe, ale daje też nadzieję. Jest to idealny wybór, jeśli tęsknisz za dobrym dramatem medycznym z sercem i charakterem.
No, it gets a lot busier.
There's a nursing shortage across the country.
That is bullshit. If you paid them a living wage, they'd line up to work here.
Other hospitals are managing this crisis. Either step up or step
Co ciekawe, jeszcze w trakcie pierwszego sezonu H B O Max potwierdziło, że już wkrótce rozpoczną się prace nad jego drugim sezonem.
I am a security unit, or sec unit. I was built to protect and obey humans, and humans are idiots.
Pamiętniki Mordbota to serial na podstawie cyklu książek Marty Wells. Jest to dość nietypowe science fiction o humanoidalnym androidzie z problemami egzystencjalnymi. Tytułowy Mordbot to jednostka bojowa ze zhakowanym modułem emocji. Jedyne, czego pragnie, to tak naprawdę świętego spokoju oraz oglądania seriali. Niestety przeszkadza mu w tym to, że ciągle musi ratować ludzi przed zagrożeniami. Serial łączy zarówno akcję, jak i humor oraz filozofię. W roli Mordbota występuje Alexander Skarsgård, a to już wystarczający powód, żeby obejrzeć ten serial. To naprawdę świetna alternatywa dla klasycznych space oper. Jest zabawna, dynamiczna i z głęboką refleksją.
Run!
Stay calm.
Severance to niepokojący i intrygujący thriller lekko science fiction. Pracownicy firmy Lumon Industries poddają się zabiegowi chirurgicznemu, który ma na celu dokonanie tytułowego rozdzielenia umysłu.
The work will be remembered as one of the greatest moments of this planet.
Będąc w pracy nie pamiętają nic ze swojego życia prywatnego, a poza pracą nic o niej nie wiedzą. Mark Scout, w tej roli Adam Scott, zaczyna podejrzewać, że coś tu nie gra. Obok niego w serialu pojawiają się między innymi Patricia Arquette, John Turturro oraz Christopher Walken. Za reżyserię serialu odpowiada Ben Stiller, a klimat lekko nawiązuje do serialu Black Mirror. Dwa sezony serialu dostępne są już na Apple T V. Sezon trzeci jest w trakcie produkcji, a jego producenci obiecują, że nie będziemy musieli na niego czekać tak, jak było to w przypadku drugiego sezonu trzech lat. The Studio to serial komediowy produkcji Apple T V, który bezpardonowo rozprawia się z absurdem Hollywood.
We can do both and we will do both.
Matt, I get it. You want to make great art and make a billion dollars doing it. Well, guess what? That never happens.
Seth Rogen wciela się w producenta filmowego, wiecznie sfrustrowanego i pełnego wielkich ambicji, ale uwięzionego w świecie, gdzie filmy kręci się nie dla sztuki, tylko dla algorytmu. Akcja dzieje się w studio filmowym, gdzie każdy projekt to pole bitwy między marketingiem, wpływami i kompletną dezorganizacją. Serial stworzył Seth Rogen, więc mamy tu pełen pakiet. Dużo przekąsu, świetne tempo i ostrą branżową ironię. To opowieść o tym, jak próbuje stworzyć się filmowy hit w czasach, gdy liczy się tylko content. I mimo że serial jest absurdalny i zabawny, to w wielu momentach jest zaskakująco trafny i gorzki. Jeśli jesteś fanem takich metakomedii i lubisz klimat zza kulis przemysłu filmowego, to jest to absolutny must watch.
Fine is not good enough. This is racist. You want to bring down the studio? Why didn't you shut this party down?
Why do you keep lying?
Drugi sezon Rodu Smoka to kontynuacja prequela Gry o Tron i konfliktu w rodzinie Targaryenów.
Were made in the hours following King Viserys' death.
Drugi sezon jest jeszcze bardziej mroczny i brutalny. Emma Darcy jako Rhaenyra oraz Olivia Cooke jako Alicent prowadzą rozgrywkę polityczną na tle nadciągającej wojny, znanej jako Taniec Smoków. Serial stworzyli Ryan Condal i George R R. Martin, a zdjęcia i kostiumy trzymają naprawdę bardzo wysoki poziom. Jeśli kochasz smoki, zdrady i dramaty na królewskim dworze, a do tego zaliczasz się do fanów Gry o Tron, jest to obowiązkowa pozycja. Ale to nie wszystko. Jeśli cały czas mało Wam dobrych seriali na wakacyjne wieczory, to koniecznie zwróćcie uwagę na następne propozycje. Po znakomitym pierwszym sezonie serial Andor wraca z drugą odsłoną, pokazując, że w świecie Gwiezdnych Wojen jest miejsce na doskonały serial z politycznym pazurem.
We're in a war. You wanna fight? Or you wanna win?
Diego Luna powraca jako Cassian Andor, pokazując coraz ciemniejsze strony rebelii, a widzowie zyskują głębszy wgląd w to, jak powstał ruch oporu, zanim Luke Skywalker w ogóle sięgnął po miecz świetlny. Scenariusz autorstwa Tony'ego Gilroya, twórcy między innymi Rogue One, trzyma znakomity poziom. Jest mniej kosmicznych strzelanek, więcej intryg, zdrad i moralnych szarości. W drugim sezonie pojawia się więcej znanych twarzy, ale wciąż głównym atutem serialu jest to, że traktuje widza poważnie i pokazuje, jak wygląda od podszewki walka o wolność. To obowiązkowa pozycja dla fanów, ale też świetny serial sam w sobie, nawet jeśli nie jesteś fanem Gwiezdnych Wojen. Mobland, dostępny na Sky Showtime pod tytułem Strefa Gangsterów, to długo wyczekiwany serial Guya Ritchiego. Serial łączy w sobie dynamiczne tempo, czarny humor i intrygi z rewelacyjną gwiazdorską obsadą.
Name's Conrad Harrigan, family man. And if you cross my family, well, you'd better pray.
W serialu zobaczymy Toma Hardy'ego grającego Harry'ego de Souza, człowieka będącego na usługach mafii rządzonej przez rodzinę Harriganów, na czele której stoją Conrad i Maeve, grani kolejno przez Pierce'a Brosnana i Helen Mirren.
We shake the right hands, break the wrong ones. We don't ask, we take. And when someone forgets their place, I've got a man for that.
Serial emanuje klimatem klasycznych gangsterskich opowieści, ale z nowoczesnym zacięciem i sporą dawką ironii, czyli charakterystycznym stylem Guya Ritchiego.
Problem solved. My wife's the brains behind the job. She holds me together.
Mobland to obowiązkowa pozycja na tegoroczne lato.
That makes her the most dangerous of all.
The second you lose trust in me is the second this family turns to dust.
Po ogromnym sukcesie pierwszego sezonu serial The Last of Us wraca z kontynuacją. W drugim sezonie historia kontynuuje losy Ellie i Joela, ale tym razem jeszcze bardziej zagłębia się w trudne wybory, moralne dylematy i brutalność świata po apokalipsie. W rolach głównych ponownie Pedro Pascal i Bella Ramsey, a za scenariusz odpowiada twórca pierwszego sezonu Craig Mazin, twórca między innymi serialu Czarnobyl. Drugi sezon to również ostatni, przy którym pracował Neil Druckmann, twórca gry. Czy wpłynie to niekorzystnie na kolejny sezon? Na tę odpowiedź będziemy musieli jeszcze chwilę poczekać.
Mister President. Agent Collins, come on in. When I became president, first thing I asked was about the secrets.
Paradise to polityczny thriller, którego akcja toczy się w pozornie spokojnej i ekskluzywnej społeczności.
Aliens. Who killed J F K? I got everyone on my detail. You're the only one I really trust. I'd like to talk to you about the future.
Ten idealny obraz zostaje jednak rozbity, gdy dochodzi do brutalnego zabójstwa prezydenta Stanów Zjednoczonych.
You're about to be entrusted with top secret national security information. Should you wish to proceed, you will be one of the few privy to this information at this stage.
Serial skupia się na postaci Xaviera Collinsa, ochroniarza prezydenta, który staje się głównym podejrzanym w sprawie zabójstwa.
Do you wish to proceed?
Twórcą serialu jest Dan Fogelman, który może nie ma na swoim koncie żadnych wybitnych produkcji, ale uwierzcie mi i poświęćcie chwilę, żeby zapoznać się z tym serialem.
You're married, right? Yes, sir. Got kids? Yes, sir. A girl named Presley and a boy named James. You gonna have any more?
I'd love to, but no, sir.
Definitely a very, very smart move.
Slow Horses, czyli Kulawe Konie, to świetna propozycja dla wszystkich fanów historii szpiegowskich, którzy poza fabułą cenią sobie skomplikowane postacie.
Normally do these kind of speeches, but this feels like a big moment. I know it's not easy being banished from M I five to my department,
Kulawe Konie to brytyjski thriller szpiegowski oparty na powieściach Micka Herrona, który przenosi nas do świata M I pięć, ale pokazuje go z nieco nietypowej perspektywy grupy niezdyscyplinowanych agentów wykluczonych z głównego nurtu wywiadu.
but that's on you. Only screw-ups get sent to Slough House, and I've got to be honest, working with you has been the lowest point of a disappointing career.
Trafiają oni do departamentu Slough House, gdzie wykonują nudne i bezpieczne zadania, ale szybko się okazuje, że nawet oni mogą mieć wpływ na losy kraju.
Right. What are you looking for? The remnants of a once promising career.
Slough House was like prison. You're not supposed to ask.
W głównej roli występuje Gary Oldman jako Jackson Lamb, cyniczny, przebiegły i nieprzewidywalny szef zespołu, który potrafi wykręcić się z każdej opresji.
I actually want to be useful. I could not be more bored if I tried. You probably know how many people have made it back from Slough House to upstairs here at Regent's Park.
Serial stworzony został przez Micka Herrona, a wyprodukowany przez Apple T V i łączy w sobie
Bringing you up to speed's like trying to explain Norway to a dog.
None.
inteligentny humor z mrocznym napięciem oraz intrygą. Z całą pewnością to nie wszystkie seriale, które warto nadrobić w czasie wakacji. Ale zostawcie sobie miejsce też dla nadchodzących produkcji.
Wednesday Addams, it is an honor to meet the savior of Nevermore.
Can I get your autograph?
Drugi sezon serialu Wednesday kontynuuje losy Wednesday Addams, nastoletniej córki rodziny Addamsów, znanej ze swojego czarnego humoru i nieprzeciętnej inteligencji.
I only signed my name in blood. I would expect nothing less. I never said it was my own blood. We need to set bear traps out here.
W drugim sezonie Wednesday wplątana zostanie w kolejne mroczne tajemnice i kryminalne zagadki, które będą wymagały od niej nie tylko sprytu, ale również niecodziennych umiejętności detektywisty.
Howdy, Roomy. We're gonna have so much fun. And what fun are those to die?
Za produkcję serialu odpowiada Alfred Gough i Miles Millar, a główną rolę
I know what those tears mean. What did you see?
And it dies, and it's all my fault.
Wednesday gra ponownie niezrównana Jenna Ortega.
I die because of you!
W obsadzie pojawiają się też postacie znane z pierwszego sezonu oraz nowe, które wprowadzają jeszcze więcej napięcia i humoru.
I will not let history repeat itself.
To połączenie horroru, komedii i dramatu młodzieżowego może być idealne na letnie wieczory.
Secrets are the bedrock of the Addams family. The sooner I get answers.
Premiera trzeciego września.
If I'm not human, What am I?
Did you even think about it?
Obcy Ziemia to nowa odsłona kultowego uniwersum Alien, przenosząca akcję na naszą planetę, gdzie ludzie muszą zmierzyć się z zagrożeniem ze strony obcych stworzeń. Serial łączy elementy science fiction, horroru i thrillera i przedstawia walkę o przetrwanie w świecie pełnym niebezpieczeństw. Bohaterowie to członkowie elitarnej jednostki i naukowcy, którzy próbują zrozumieć naturę obcych i zapobiec globalnej katastrofie.
This ship collected specimens.
Twórcą i showrunnerem serialu jest Noah Hawley, znany między innymi z Fargo oraz Legionu, co gwarantuje intrygującą fabułę, doskonałą atmosferę i nowoczesne podejście do klasycznych materiałów.
Five new life forms from distant planets. Monsters.
Premiera na Disney Plus trzynastego sierpnia.
We don't lock them down, it will be too late.
Hmm? Scheda to polski serial dramatyczny, który opowiada o małej, zamkniętej społeczności targanej konfliktami pokoleniowymi i rodzinnymi tajemnicami.
Tata mówił, że nikt nie jest samotną wyspą.
Głównymi bohaterami są mieszkańcy miasteczka, których losy splatają się wokół jednej kluczowej sprawy, która może mieć wpływ na przyszłość całej społeczności.
Nie rozumiałam wtedy, jak bardzo miał rację. To on trzymał nas razem.
W obsadzie znajdują się czołowi polscy aktorzy, między innymi Magdalena Popławska i Jacek Koman, a reżyserią zajmuje się Anna Kazejak.
Twardy, nieustępliwy, z siłą, która nie pozwalała się rozpaść.
Serial wyróżnia się klimatyczną atmosferą, mocnymi rolami i realistycznym portretem polskiej prowincji, co czyni go jedną z najbardziej wyczekiwanych polskich premier na H B O Max. Trzeci sezon serialu Fundacja to kontynuacja epickiego science fiction na podstawie powieści Izaaka Asimowa, który kontynuuje opowieść o upadku Imperium Galaktycznego oraz próbę odbudowy tego imperium przez tytułową fundację.
Centuries ago, when they predicted the fall of the galaxy, the Foundation was created to save humanity.
Po dramatycznych wydarzeniach z drugiego sezonu galaktyka staje u progu jeszcze większego chaosu.
And Profound darkness was always the turning
Hari Seldon i jego matematyczna wizja przyszłości, psychohistoria, zostaje wystawiona na próbę, gdy na scenę wkracza nowy, tajemniczy przeciwnik. Tymczasem Kleonowie muszą zmierzyć się z zagrożeniem dla swojej dynastii, które pojawia się nie tylko z zewnątrz, ale również od środka.
Just some monster. I have talent, you see.
Główne role ponownie odgrywają Jared Harris jako Hari Seldon, Lee Pace jako Imperator Cleon oraz Lou Llobell jako Gaal Dornick.
I can worm my way into people's minds, convert enemies into allies,
Twórcą serialu pozostaje David Goyer, który konsekwentnie rozwija tę ambitną, wielowarstwową opowieść, łącząc filozofię, politykę i kosmiczne konflikty.
hate into love. Nothing hectic.
Trzeci sezon jeszcze bardziej zagłębia temat losu, wolnej woli oraz cykliczności historii, przenosząc akcję do nowych zakątków galaktyki i jeszcze bardziej rozwijając mitologię uniwersum.
Just a little nudge. Darkness is coming. Maybe just for us, maybe for everything. The mirror is not bad for Gale.
Cały serial, którego trzeci sezon kręcony był między innymi w warszawskiej Świątyni Opatrzności Bożej, dostępny jest już na Apple T V.
Her future was foretold.
Harry wanted you to have a better life than this.
We need Empire and Foundation to beat the Mule. We are.
I to na tyle w tym odcinku. Chociaż przyznam, że tworząc listę seriali, które warto obejrzeć, wpadły mi do głowy również te, po które nie warto sięgać. Dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani taką listą. Tymczasem, jeżeli podoba Wam się to, co robimy i chcecie więcej materiałów, zachęcam do kliknięcia w przycisk subskrybuj na dole ekranu i do zobaczenia.